Wednesday Innovation Night to cykl comiesięcznych spotkań organizowanych przez Podkarpackie Centrum Innowacji dla otwartych i ciekawych ludzi oraz miłośników biznesu, nauki i startupów gromadzących się, aby dobrze się bawić, budować relacje, angażować się w rozwijanie społeczności oraz inspirowanie i uczenie się od siebie nawzajem. Wydarzenie przeznaczone jest dla naukowców, przedsiębiorców, inwestorów, studentów, kół naukowych, innowatorów, wynalazców i młodych ludzi z głowami pełnymi pomysłów, funkcjonujących w regionalnym ekosystemie innowacji i startupów.